I'm an albatross.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Shadow Toothless Art. Dzisiaj wam przedstawię parę moich rysunków. Tu mamy jakiś, no, mój zeszyt z rysunkami, więc lecimy. Tu mamy gryfona. Tak on wygląda mniej więcej. Dalej mamy jakiegoś ptaka, nawet nie nazwałem, ale nie wiem, co to za ptak jest. No, jakiś ptaszek. Tu mamy na środku takiego żywego chwasta, można tak powiedzieć. Go chyba rysowałem na godzinie wychowawczej? Chyba jakoś tak. No ale wiem, że go na szybko rysowałem, więc mi się tak średnio podoba. I tu mamy z tyłu napis Shadow Toothless. I tu mamy szczerbatka, takiego trochę pomazanego, tu jakieś kreski, bardzo mi się nie podoba ten szczerbatek. No, nie wyszedł mi. To jeśli chodzi o zeszyt, tu jeszcze mamy parę rysunków. Ten rysunek na pewno już widzieliście na konkursie. To jest szczerbatek, którego dostałem od kolegi. Tak on wygląda. Tak on brał udział w konkursie. Dalej mamy, tu mamy, tu mamy Dead Songa. Śmierci pieśń. Tak on wygląda, tylko tu nie dorobiłem tych kółeczek ozdobnych. No, tak on mniej więcej wygląda. I ostatnim moim rysunkiem jest Marazmor. Tak wygląda Marazmor. Ten akurat mi się bardzo podoba smoczek. No, wyszedł mi. No dobra. Soreczka, że taki krótki odcinek, ale no nie mam więcej rysunków dzisiaj. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Mm. No, jutro może otworzę saszetki z Biedronki ze świeżakami na tym kanale. I nie wiem, czy czasami na Shadow Toothless nie zrobię odcinka ze Soda, bo dodali Tytana... O Jezu, jak on tam miał? Mrozi Czorta. Tak, dodali Tytana Mrozi Czorta. A ja nie mam gemów, bo mi tam chyba czterysta gemów brakuje do tytanowania, więc no. Więc no, jak będzie, no to... Jak będę miał gemy, no to wam to pokażę oczywiście. Może być trochę spóźnienie, z dwa trzy dni. No, góra cztery. Się postaram jak najszybciej te gemy wbić. No dobra. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie. No, dobra. Oczywiście w opisie dam linki do moich dwóch kanałów, no, do Shadow Toothless i do... Mm, o Jezu, jak to było? O, przypomniał mi się, Agama kropka p l. No, więc na Agama kropka p l może niedługo się pojawi jakiś odcinek. Nie wiem, zobaczę. A na Shadow Toothless się postaram jutro wrzucić odcinek, więc dobra. Żegnam się z wami. Shadow Toothless Art. Do następnego odcinka. Cześć.